Brzoskwinia. Banan, ananas. Wow. Jabłko. Wow. Wow. O. Wow. Nowy wojanek multiwitamina. Poczuj smak Wojanowic. Siemano kolano, dziś będziemy chodzić po domkach Wojanowiczanów i mówić cukierek albo psikus. Ha, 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 z okazji Halloweena. I patrzcie, mamy wszyscy tak pięknie, ładnie przystrojone nasze domki na Halloween. Wygląda to przepięknie, mój domek jest właśnie w ten sposób zrobiony. Mamy tutaj takie babeczki halloweenowe, wszystko jest przygotowane, ale czekaj, czekaj, bo inni też tak mają domki. I dziś sprawdzimy, kto mi da cukierki, a kto nie. Jeśli ktoś mi nie da cukierka, to dostanie psikusa. Mamy bardzo różne psikusy, mamy tutaj granaty, mamy wszystko. I dziś będziemy właśnie w ten sposób trollować naszych Wojanowiczanów. Mamy nawet takie specjalne skrzynie, które robią... O, atakują cię! A, nie, musimy go rozwalić szybko, szybko, rozwalmy się! No, ej, on jest serio silny, on jest serio silny, jak ja go komuś zrespię, to to jest koniec! O, dobra, uff. Ale pierwsze, co musimy zrobić, zanim będziemy chodzić po Halloween, to się przebrać na Halloween. A tak się składa, że na Wojan Shopie macie najlepsze przebranie na Halloween. Halloweenowa bluza Wojan Skin. I to nawet nie jest tylko na Halloween. Możecie ją nosić nawet sobie tak po prostu na co dzień i zmienić się w Wojana w sekundę. Chcecie zobaczyć, jak to działa? Wystarczy, patrzcie. Macie tutaj elo, macie tutaj tą bluzę, zdejmuję sobie słuchawki, rozpinam sobie troszeczkę bardziej, bo ona ma tutaj taki specjalny kaptur. I patrz na to, na maksa się zapina i zmieniam się w Wojana! Siemano kolano! I teraz wyglądam normalnie jak mój skin z Minecrafta. Mogę założyć sobie moje słuchawki i elo, trollować innych. Więc widzowie, zmieńcie się w Wojana razem z kozacką nową bluzą Wojan Skin! A teraz musimy przebrać się jeszcze w Minecrafcie, no bo w Minecrafcie oni wiedzą, jak wygląda mój skin, co nie? Więc teraz zmienimy się jeszcze tutaj. Uuu, no i patrzcie, ale jestem straszny! Uhu, mam założone takie ducha, przebranie ducha, elo! I mogę teraz chodzić i normalnie mówić cukierek albo psikus, dokładnie. Chodźmy na samym początku może do Ptysia. Ptyś będzie naszym pierwszym celem i mam nadzieję, że da nam cukierki. Jeśli nie, to będzie miał mega, mega psikus. O tak. Dobra, chodźmy sobie tutaj, wskoczmy czym prędzej. Mamy też wojanka naszego i idziemy z naszą tutaj. Ale ładnie przystroił w ogóle Ptyś. Zobaczcie, też takie ładne ma wygląd całego domku. Idziemy, dobra. O, musimy najpierw tutaj zadzwonić z tego co widzę. Co to, jakiś pająk? Okej. Ding dong! <laughs> Czekaj.
Dzień dobry!
<laughs>
Co? Bawi cię coś?
<laughs> Co ty założyłeś?
Co? No, ale przebrałem się za hot doga.
Czekaj! Ej, dobra, jest jeden problem, w tej bluzie nie widać emocji, słuchajcie. Ja ją założyłem, a wy nie widzicie, jak mnie to rozbawiło, więc sorry, ale muszę ją na chwilę zdjąć, widzowie, i popatrzeć na ptycha z tej perspektywy. Ej, dobra, co ty masz za przebranie?
Przebrałem się za hot doga z żabki.
Ja nie. <laughs> A masz wojanka?
No, ale bawi cię to! Co?
No bo najlepsze połączenie to jest hot dog z żabki plus wojanek z żabki.
No pewnie, że mam, pa, pa. Ja nie mogę, miam, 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 ulubiony wojanek z żabki, miam, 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 miam.
Nice, let's go. Let's go.
Dobra, co chcesz? A.
Cukierek albo psikus. <laughs>
Cukierek albo psikus. No wiesz co, masz całkiem niezłe przebranie, Tojtek.
O, to nie?
Jesteś przebrany za tego, za ducha, co nie?
Tak, za duchy. Uuu, a w prawdziwym życiu mam przebranie, wiesz jakie?
A ty wiesz co?
Wojana!
Co?
<laughs> Serio.
Właśnie chciałem powiedzieć, że w przebraniu Wojana byś wyglądał 100 razy lepiej niż teraz.
Ale na co dzień jestem w przebraniu Wojana, a tutaj muszę być na Wojanowicach inaczej. Widzowie na co dzień nie są przebrani jako Wojan, a z tą bluzą mogą być, także sprawdzajcie koniecznie Wojan Shop. A teraz no, maślana.
No dobrze, no to w takim razie zaśpiewaj mi piosenkę Pij Wojanka, to wtedy dam ci cukierka.
Ale stary, ja, wiesz, że jak nie dasz mi cukierka, to będziesz miał psikusa.
O, co? O, a racja, bo to jest cukierek albo psikus. To wiesz co? Armata na ziemniaki, znam ją bardzo dobrze, wiesz?
<laughs> Tak, to jest armata na ziemniaki, lepiej uważaj sobie.
To wiesz co, Tojtek, to masz cukierka, masz cukierka.
O,
To szczęśliwego Halloween, nie?
co to za żółte ciasto? Ej, to jest twoje ciasto, upiekłeś je sam?
Tak. No, piekłem je w mojej kuchni, no w garnku normalnie piekłem, no.
Ej, dobra, no super, no to tym razem psikus nie robię tobie, bo dałeś mi cukierki, więc dziękuję bardzo, maślana.
Spoko, cześć Tojtek! <laughs>
Ej, czemu on się tak dziwnie zaśmiał? Dobra, w każdym razie patrzcie, dostałem jakiegoś fajnego cukierka od ptysia, ale jestem bardzo ciekaw, jak on smakuje, więc czekajcie, ja sobie go spróbuję. No, au! Ej, au, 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 nie, ja umrę! Au, o nie! Maślana mnie oszukał. Maślana dał mi zatrute cukierki. Wiecie, co to oznacza? To oznacza najpotężniejszego psikusa, jakiego Maślana może sobie wymarzyć. Nie, nie, nie. To dlatego on się tak śmiał. On po prostu zrobił mi psikusa i dał mi złe cukierki. Ale się teraz zdenerwowałem. Idę mu zrobić mega psikusa. Co on teraz robi? Idę popatrzeć tutaj. Nie, nie, nie. On myślał, że mu się upiecze. O nie, zasłonił. Patrz, nie widzimy, co robi. Dobra, no to patrzcie. Bierzemy pierwsze co? Klatkę. Klatkę, którą postawimy przed jego wyjściem z domu. Jak tylko wyjdzie z domu... Ups, ups, tam wpadło coś. Dobra, sorry, nie chciałem. To o, postawimy klatkę i on do tej klatki wpadnie, jak tylko na nią nadepnie. Druga rzecz to będzie kupa. Tak, pójdziemy mu wrzucić masę kup do jego domku i czekaj, czekaj, ja tutaj chyba gdzieś miałem wejście. Chyba gdzieś z tej strony, tak.
<laughs> To jest wejście do mojej tajnej bazy, która jest w domku Ptysia i teraz wystarczy, że tylko przejdziemy sobie, o, właśnie tędy tutaj i będziemy mogli zrobić mu tutaj masę kup. Postawimy mu masę kup, robimy mu psikusa za to, co mi zrobił. Robimy mu psikusa to za to, że dał mi złe psute cukierki. Oj tak, takiego psikusa to się maślano nie będzie spodziewał. Mirek, cicho! Nie zdradź mnie, Mirek, serio, Mirek! On już mnie zdradził, ten słoń. Muszę stąd się ewakuować, bo zaraz mnie ptycho zobaczy. Więc słuchajcie, zamykamy to. Ej, ale o, stąd dało się wejść? Nie, dobra. Czy coś możemy mu jeszcze tutaj dać? Ja jeszcze mam pomysł. Może go okradnę. Słuchajcie, a może on śpi i ja go okradnę za to, co mi zrobił, słuchajcie. Aha, jak on tak mógł zrobić? Dobra, czekajcie, ja teraz muszę przejść prawdopodobnie do niego tylnymi drzwiami. Tutaj były jego tylne drzwi, okej. I wejdę sobie tutaj, czy on tutaj coś ma, czy on tutaj coś robi. Patrz, ma.
Nom, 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 nom.
Patrz, poszedł spać, dobra.
Nom, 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 nom.
Co on teraz się przebrał? W coś kolejnego? O co chodzi?
Nom, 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 nom. Ale mi się fajnie śpi. Ham, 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 ham.
Dobra, patrzcie teraz. Teraz możemy, słuchajcie, go okraść. Patrzcie, wchodzimy. O! Jesteśmy w jego ekwipunku! O tak! I zobaczcie. Ej, ale dziwne przebranie. Patrzcie, możemy zabrać mu jakieś rzeczy. Co on tutaj ma? Kombinezon jakiś? Okej, 10 sekund mi zostało. Zabieram mu wszystkie diamenty. <laughs> Ha, ha, ha. I jeszcze wiecie co? I jeszcze go strzelę ziemniakiem za to wszystko. I na końcu wyjdę stąd. O, dobra, uwaga, uwaga. Pał, pał, pał!
A! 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 Ja cię cały tak zaraz złapię! Ty głupi duchu, ty mi... O, o nie! Zostałem sprankowany! Zrobiliś mi psikusa!
Ty lamusie, to za to, że dałeś mi zatrute ciasto, a masz, lamusie!
Nie, no dobra, przepraszam, no dobra, no!
<laughs> I teraz cię już stąd nie wypuszczę, nara!
<laughs>
<laughs> Ale dobrze, widzowie, to zrobiłem, widzowie, ale to zrobiłem, nie wytrzymam. Okej, chodźmy może do jego sąsiada, zobaczcie, tutaj jest Robcio i Robcia też zrobimy cukierek albo psikus. Mam nadzieję, że Robcio tym razem mnie nie sprankuje, tak jak ptyś. Ej, ale ładnie przyzdobił domek swój, no zobaczcie, wszystko pasuje tutaj idealnie, no dobra. <clears throat> Czekaj, dzwonem. O, zadzwonimy. Bam. O, co?
O, kto tam do mnie przyszedł?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Uwaga!
Dobra.
Jakiś kolega jest z tyłu.
Chcesz zmienić się w Wojana? Teraz możesz to zrobić z nową bluzą Wojan Skin. Zmień się w Wojana w prawdziwym życiu. Tą bluzą zaskoczysz swoich znajomych. Ma ona specjalny kwadratowy kaptur. Sprawdź na Wojan Shop. Siemano, kolano, cukierek albo psikus. Aha.
Hihihi, wiedziałem, że do mnie przyjdziesz, duchu. Tak się składa, że mam dla ciebie małą zagadkę. Musisz wybrać albo z lewej ręki, albo z prawej ręki.
Ale ty nie masz ręki.
Cukiereczka.
Ty nie masz ręki!
Jak to nie mam ręki? Mam superanckie ręki w ręce, patrz. Mam lewą i prawą. Nie widzisz przecież?
Ja nie mogę. Ej, dobra, faktycznie, ty masz ręce. Dobra, to było dziwne. Ale w każdym razie, dobra, muszę wybrać. A co jest, jak wybierać złom? Co się stanie?
Masz do wyboru fasolki o różnych smakach i sobie zobaczysz, czy będzie pozytywna, czy będzie może jakaś inna.
O! Czyli po prostu, czy będzie zła, czy niedobra?
Tak, tak, ale będzie to na pewno cukierek, więc psikusa nie będzie.
No to poka, poka, ja muszę zobaczyć. Ja muszę się przyjrzeć.
Dobra, to lewa czy prawa ręka? Musisz przyjrzeć się. Dobra, to masz tutaj jedną, a tu masz drugą.
Nie no, no. Dobra. No w ręce, w ręce.
Dobra, już, to już ci... Proszę bardzo, lewa czy prawa?
O dobra, w ręce, której nie masz.
Mam ręce, nie mów tak!
No czemu chowasz? Dobra.
Bo zaraz ci dam tą gorszą, jak będziesz mówić, że nie mam rąk.
Ta jest gorsza ewidentnie, czyli twoja lewa ręka, twoja lewa ręka.
Lewa, dobra, to proszę bardzo, już to dla ciebie.
O. Czekaj.
I życzę smacznego!
Dobra, zobaczymy, czy to działa. Ej!
To ja sobie może już pójdę.
Zatruta! Nie, dostałem złą fasolkę, ochyda! To mi się nie podobało. Wiecie co? Nie, on powinien dać mi coś dobrego, on mi dał takie złe wyzwanie. Ja mu też zrobię psikusa. Co by tu tym razem mu zrobić? Może zrespimy mu tego mimika, czyli tą skrzynię, która cię obija. Ała, ile jeszcze tego zatrucia będę miał, no? Minuta! No chyba kogoś pokiełbasiło. No nie wytrzymam tego, dobra, piję wojanka. No dobra, z wojankiem jest lepiej, ale... Co? Ej, co się stało? Skończył mi się efekt, dobra, jeszcze raz piję. O, no i teraz po wypiciu wojanka jest znacznie lepiej, widzowie. Oj tak, wojanek na Halloween najlepszy. Sprawdzajcie oczywiście w Biedronkach, tutaj mamy wojanka multivitamina dostępnego. My mamy Biedronkę tutaj na Wojanowicach, więc patrzcie, możemy sobie wziąć, otworzyć i się napijemy pysznego wojanka. Dobra, słuchajcie, nie no, ta multivitamina jest przekozacka. Sprawdzajcie koniecznie w Biedronkach nowego wojanka multivitamina, a my robimy psikusa naszemu Robciowi. Gdzie by może to mu zrobić? Słuchajcie, weźmiemy sobie, wejdziemy tu, jak gdyby nigdy nic. I słuchajcie, postawimy mu tutaj pełno skrzynek. Jak będzie schodził na dół. O! <laughs> Jak on będzie...
Muszę sobie... Co tu się dzieje? Co to jest? O nie! O nie!
<laughs>
Kto to mi postawił?
A, rozwaliły go, let's go, widzowie! <laughs> Kolejny prank udany, słuchajcie. Ale to przez to, że dał mi...
Duchu, halo! Tutaj ptyś, jestem ukryty w swoim domku! Możesz mnie stąd wyciągnąć, bo ja tu nie chcę siedzieć całą wieczność!
Maślana, trzeba było nie dawać mi złych ciasteczek. Dostaniesz teraz z ziemniaka jeszcze, patrz.
Czemu mi się... No już mi jeszcze raz.
O, dobra, patrz, przygotuj się, uwaga!
No. I jeszcze raz, i jeszcze raz.
O! O! Ej.
Dzięki! Dobra, teraz przeżyję.
O nie, wypuściłem go przez przypadek, dobra, nie chciałem. Ale chodźmy teraz, patrzcie, do Kati. Kati ma również tak ładnie przystrojony domek, wow. I w dodatku mam nadzieję, że dostaniemy coś dobrego w końcu, bo cały czas dostajemy jakieś złe rzeczy. Byłem u Ptysia, dostałem złe ciasto, byłem u Robcia, dostałem złą fasolkę. Teraz idziemy do Kati i miejmy nadzieję, że ona ma coś dobrego. O, dobra. <clears throat>
O!
O!
Halo, o, jaki duszek!
Siemano, siemano, kolano, cukierek albo psikus.
A jakie robisz psikusy?
Oj, nie chcesz wiedzieć, mam naprawdę złe psikusy zrobione już na Ptysiu i na Robciu. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie są złe, to spójrz na ich domek. Na przykład Ptycho miał taką klatkę, która go zamknęła na zawsze. <laughs>
To ja lepiej ci oddam, co mam, ale ja mam bardzo, bardzo niedostępny towar.
O, czekaj, czy ty masz wojanka? Nie!
Tak, ale oddaję ci go z bólem serca.
Let's go, patrzcie! Dzięki Katy dostaliśmy wojanki!
I nie zgadniesz, gdzie go kupiłam.
Nie no, gdzie?
W Biedronce, ale mega szybko znikały.
<laughs> O!
Trzymaj tu jeszcze babeczki.
Ej, no w końcu ktoś daje mi jakieś dobre rzeczy. No i tobie nie zrobię psikusa. No słuchaj, tobie nie mogę teraz zrobić psikusa, więc bardzo dziękuję.
To masz jeszcze dwa.
O, bardzo dziękuję w takim razie. Let's go! Ale się cieszę. Super.
Powiedz innym, że tutaj rozdaję wojanki. Pa!
Dobra. <laughs> Ej, to mam pomysł. Jak powiedzieć innym, to może ja się po prostu przebiorę za jakiegoś inne przebranie. Tak, zrobię inne przebranie i dostanę kolejne wojanki. O, ale to będzie super taktyka. <laughs> Dobra, zobaczcie, przebrałem się. <laughs> Teraz jestem takim bananem dynią. <laughs> I będę udawał, że to nie ja. W sensie, no, przyjdę tam normalnie i powiem, to nie ja, to nie Tojtowski, Tojtkowiak, tylko ktoś inny. <laughs> Tylko muszę schować, że już nie mam niby wojanków. Dobra, <clears throat> muszę też zmienić głos. <clears throat> Idziemy, no, cukierek albo psikus. No tak, dobra. No.
O, znowu ktoś przyszedł.
Tak,
Ale piękne przebranie.
Dzień dobry, dzień dobry. Cukierek albo psikus, bo inaczej będzie psikus. Mhm.
A ile ty masz lat, że zbierasz cukierki?
Ja mam 3 latka, ale mam grypę i w sumie zatoki mnie złapały i trochę głowa mnie boli. No, dzięki.
No to masz, tutaj słodkie.
Czekaj, chwila, chwila, ale myślałem, że tu wojanki rozdają. Tak mi powiedział wojan, że wojanki tutaj rozdają.
Ale wojanki są tylko na hasło.
Jakie hasło? Zgasło!
Może być zgasło.
Jest! Mamy hasło, zgasło, dziękuję bardzo za wojanki, ale super, że się udało, wcale nie jestem wojanem. Do widzenia pani...
Co?
Co? Nie, co?
A ty czasem to już nie byłeś?
Nie, nie byłem tutaj, ja byłem dopiero jeszcze u Nubka. Tak.
No dobrze.
Dlatego teraz idę do...
To mów innym, że tutaj mam wojanki.
Jasne, jasne, tak będę mówił. <laughs> Ale widzowie, udało się! <laughs> Mamy wojanki! Let's go! Kolejne wojanki, luz! Ale mam ten luz! Mam wojanka, super jest już! Ej, dobra, to widzowie, w takim razie jak już mamy takie przebranie, to może pójdziemy do Nubka. Co tam robi ptyś? Czy on też bawi się w cukierek albo psikus? <gasps> O nie, on bierze moją taktykę i przebiera się... Czekaj, za ducha, nie, za kurczaka, co? Czemu za kurczaka? I co?
Halo, Nubek, jesteś w tym domu, czy mam dzwonić przez godzinę?
O,
Ej, co?
Ja nie mogę.
halo, jestem!
<laughs> Dobra, Nobek też jest przebrany.
Ale...
A ty czemu jesteś przebrany jakoś dziwnie?
Hello. Ja jestem przewidzicielem przyszłości, mogę ci przewidzieć przyszłość.
Przewidź mi przyszłość.
Co? A.
Nadejdzie dzień, kiedy będziesz miał ochotę na wojanka się go napić, pójdziesz do Biedronki i ktoś ci wykupi przed oczami go.
Co?
Nie! Nie! Najgorszy koszmar!
Słaba przyszłość, słaba przyszłość, widzowie.
<laughs> Ej, a cukierek albo psikus, daj mi cukierka.
Cio.
O.
A trzymaj pojanka, cukierek dwa.
Dzięki, stary!
<gasps> Nubek rozstaje.
Jesteś najlepszy na świecie! A masz jeszcze jakieś?
O.
No mam jeszcze multivitaminę, też masz dwie.
To daj mi, no!
Nie, on zabierze wszystkie wojanki, już nie będzie...
O! A masz jeszcze jakieś?
Nie no, on wszystkie zabierze.
No mam jeszcze, dobra, ale muszę dla innych zostawić, nie?
O właśnie.
Nie musisz, nikt więcej nie przyjdzie.
No.
Powiedzieli mi, że nikt więcej nie przychodzi.
Ja przyjdę.
No dobra, to masz wszystko, elo.
No.
Dzięki, dzięki, Dubeczku, to papa! <laughs> Mam
Elo.
Nie, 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 nie.
wszystkie wojanki, ale S.
Nie wytrzymam, zabrał mi wszystkie wojanki. Wojanki mi zabrał. Nie, dobra, idę. Może jeszcze będzie miał jakieś, a jak nie, to dam mu takiego psikusa. Trzeba było zostawić coś dla innych. Dobra. <clears throat> Na, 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 na.
O, kto to przylazł, halo?
No, halo, halo, panie. O.
<laughs> A ty to kto jesteś?
Ja jestem Tojtek Tojtkowski przebrany za bananodynię. I mówię ci otwarcie, cukierek albo bardzo, bardzo, bardzo zły psikus.
Nie, no wiesz co, ja bym bardzo nie chciał złego psikusa. Znaczy, problem jest taki, że był przed chwilą maślana i on zabrał wszystkie pojanki. Ale poczekaj, bo coś mi się przypomniało.
O, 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 o.
Mam taką fajną, tajną bazę, gdzie trzymam na calną godzinę, nie?
O, dobrze, tak. No, lepiej daj, bo zrobię bardzo, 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 bardzo złego psikusa.
No i wiesz, no. Tak, tak, tak. No, ja się bardzo boję twoich psikusów, no na pewno są takie straszne, takie...
Oho. Pokażę ci na przykład tego.
Nie, zostaw mnie, proszę!
O tak, i co? I co?
<laughs> Nie, dobra, dobra.
Nie dasz mi wojanka, to będzie mega ciężki psikus. I jeszcze raz, i jeszcze raz ci rzucę.
Ej no, chociaż puść mnie!
<laughs> Lepiej daj mi wojanki, bo inaczej będzie źle z tobą.
No dam ci, dam. Na calną godzinę mam uszykowane ich!
<laughs> Ale dubin. Spadł, nie wytrzymam. Dobra, patrzcie.
Dobra, już jestem, chodź za mną.
Mamy nawet tutaj takie...
Ej, co ty?
O, ja cię kręcę!
Masz bana, masz bana. Masz bana, masz to wszystko posprzątać, albo...
<laughs> Wybuchnąłem ty, ale nie dałeś mi wojanka!
Nie zasługują takie dzieci na pojanki.
Ej, nie dałeś mi wojanka!
Co tu się stało? Co to było za wybuch?
No.
Jestem kurczakiem!
Bo...
Zrobiłem psikusa, bo nie dał mi wojanka.
Ale dam ci, chodź, chodź, chodź.
No, mega beka w sumie, ja bym wolał to niż zniszczenie domku, nie?
Dobra. No, chodź.
A, dobra, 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 no.
Ale ty maślana nie idź, chodź.
O, dobra, dobra, dobra.
No dobra.
Idę, idę, dasz mi te wojanki, to ci posprzątam, jak dasz mi wojanki, to ci posprzątam, o, faktycznie, no niepotrzebnie.
No wiadomo, że ci dam. Specjalnie dla ciebie mam uszykowane. Trzymaj, 16 aż.
O, o. Ej, chwila.
No.
Czekaj, czekaj. Coś z tymi...
To trzymaj, nie na razie, elo.
Co? Czekaj, chwila, ja widziałem coś dziwnego w tym wojanku. <gasps> To jest zły wojanek! On ma czerwone oczy, to jest zły wojanek! O nie, o nie! Nubek, to dlatego dał mi wojanka, nawet jak zrobiłem mu psikusa. On od samego początku chciał mi zrobić psikusa złym wojankiem i dał mi takiego z czerwonymi oczami. No nie, to na pewno mu nie będę sprzątał tego, co zrobiłem, a w dodatku powiem więcej.
Zrobię mu, no, mega złego psikusa. Co by mu zrobić? Weźmiemy to, weźmiemy coś tutaj jeszcze, weźmiemy to. Dobra, przygotujmy się. Noobek będzie miał zaraz, patrz, mamy shotguna normalnie. Na początku dostanie z ziemniaka, potem z shotguna, a potem rzucimy go jeszcze tym czymś tutaj. Dobra, nie, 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 już jest po nim, już jest po nim, już jest po nim.
<laughs> Ciekawe, czy się napił tego wojanka ten lamus.
A napił na pewno. A może go jeszcze czymś tutaj walniemy? Widmo.
Kurczę, nowy halloweenowy a ten, Brainrot.
O dobra.
Biorę go.
A on gra w brainroty. No to teraz patrzcie na to, uwaga. Zaraz oberwię, ale czekaj, przygotuję sobie jeszcze więcej tych dynaminotowych rzeczy. I uwaga. O, co to?
Co to jest?
Co to? To nie działa.
Ej! A ty co to za piłeczki są?
Nie, nie, nieważne, te piłeczki nie działają, ale chciałem ci zrobić pikosa za to, co mi zrobiłeś, uwaga. A masz!
O, nie, proszę, nie podpalaj mi domku!
A masz!
Przepraszam, ja tego nie chciałem.
I jeszcze z ziemniaka, z ziemniaka, z ziemniaka!
A, dobra, sorry, sorry, no już nie chciałem tego.
Z ziemniaka, dajesz mi złego wojanka! I teraz patrz, co zrobię z twoją chatą!
Co zrobi? Ej, nie!
BOOM!
O, no.
Kolorowa chata nubka, kolorowa chata nubka!
A nie przesadzasz, trochę tu się ruszyć nie idzie. Ej!
Kolorowa chata nubka! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.